Hej, witam Cię na terapii E M D R. Prawdopodobnie spotykasz się po raz pierwszy z tym terminem, więc pozwól, że go rozwinę. Pochodzi on od angielskiego wyrażenia Eyes Desensitization Movement and Reprocessing, czyli technika odwrażliwiania i przetwarzania za pomocą ruchów gałek ocznych. Dotrzemy teraz do traumatycznych, bolesnych, nieprzyjemnych doświadczeń z Twojego życia. Z reguły, kiedy dzieje się nam coś nieprzyjemnego, to z czasem te rzeczy stają się tylko wspomnieniami. Tworzy się dystans między nami a tym doświadczeniem. Lecz czasem ból jest na tyle duży, że nasz mózg nie jest w stanie tego przetworzyć i te emocje zostają gdzieś tam, powiedzmy, zamrożone w naszej podświadomości i mogą powodować chroniczne zmęczenie, chandrę, depresję, nerwicę. Czasem wszystko może zdawać się być w porządku, a wystarczy jakiś neutralny bodziec, jakiś zapach, jakieś słowo, żeby znowu te emocje wyszły na powierzchnię. Zatem będziemy na naszej dzisiejszej sesji terapeutycznej wszystkie te emocje, które gdzieś tam zakodowały się w tobie, one wypłyną na powierzchnię i zestawimy je z bieżącymi doświadczenia, doświadczeniami, które będą relaksujące. Będziemy stymulować Twój wzrok bodźcami wizualnymi, takimi jak ruchy dłońmi i światło. Czasem do tej terapii dodaje się także inne bodźce sensoryczne. My dodamy tutaj dźwięk. I chodzi o to, że te nieprzyjemne, traumatyczne doświadczenia z przeszłości połączą się z obecnymi doświadczeniami, które będą przyjemne. I w ten sposób nabierzesz dystansu do tych bolesnych doświadczeń. Oczywiście jedna sesja może być niewystarczająca, dlatego od razu umówimy się na kolejne spotkanie, ok? Dobrze. Prosiłbym Cię teraz o dane osobowe, czyli poproszę imię. Mhm. Nazwisko proszę. Okay. Numer telefonu. Mhm. I teraz tak, skąd dowiedziałeś się o naszej terapii? Czy był to twój samodzielny wybór, czy być może przyszedłeś tutaj za namową przyjaciół, rodziny, drugiej połówki? Okej, rozumiem.
Czy spotkałeś się kiedykolwiek z tym terminem E M D R? Czy kiedykolwiek obiło ci się to o uszy? Okej, czyli to jest pierwszy raz. Okej. I jakie jest twoje samopoczucie na co dzień? Czy odczuwasz obniżony nastrój? E, czy masz zdiagnozowane jakieś choroby typu depresja, jakaś depersonalizacja, zaburzenia lękowe? Mhm, dobrze. Okej. Dobrze. Prosiłbym cię teraz, żebyś przywołał e, obraz w swojej głowie twoich nieprzyjemnych doświadczeń. Możesz mi o nich opowiedzieć, albo możesz e, po prostu opowiadać sobie o nich w głowie. E, to wszystko zależy od twojego poziomu komfortu. Ja wiem, że to jest trudne, bo często blokujemy swoje emocje i to działa w taki sposób, że robimy tak, żeby na początku było lepiej, ale potem jest tylko gorzej. A kiedy skonfrontujemy się z nieprzyjemnymi doświadczeniami, z nieprzyjemnymi emocjami, które gdzieś w nas siedzą, to jest na chwilę gorzej, żeby potem było lepiej. Więc może być gorzej, może być gorzej, ale potem będzie już tylko lepiej, ok? Dobrze, więc proszę cię, żebyś spróbował te wszystkie emocje, doświadczenia bolesne, żeby one wyszły na światło dzienne, żeby wypłynęły. Możesz płakać, możesz, możesz dosłownie wszystko w tym momencie, ale na tyle, na ile czujesz się komfortowo, tak? Nie chcę cię do niczego zmuszać. Nie. Dobrze. I mając to na uwadze, weź teraz ze mną parę głębokich wdechów i wydechów, ok? pięć sekund wdechu, pięć sekund trzymania powietrza i pięć sekund wydechu, ok? Super. Więc wdech. Trzymamy, trzymamy. Wydech, pięknie. Jeszcze parę razy, ok? Wdech. Trzymamy, trzymamy, trzymamy. Wydech. Znowu, ok, wdech. Trzymamy.
Pięknie. E, proszę Cię, żebyś cały czas miał przed oczami obraz e, Twoich traumatycznych doświadczeń, żeby pojawiały się przed Twoimi oczami jak film, ok? Patrzysz na to z dystansu i w tym czasie będę aktywizować bodźce słuchowe i wzrokowe. Proszę Cię, żebyś był skupiony na mnie, żebyś był skupiony na ruchach moich dłoni i na tym, co będę wykonywać, ok? Zaczniemy od światełka. Ok. Skup się, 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 skup się. Ok. Skup się. Skup się. Wszystko jest ok. Wszystko jest w porządku. Wszystko jest w porządku. Skup się, skup się. Skup się, skup się. Okej. Wszystko jest dobrze. Jesteś bezpieczny. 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 Wszystko jest okej. Nic ci nie zagraża. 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 Wszystko jest okej. Wszystko jest okej. Mhm. Teraz także skupimy się na bodźcach słuchowych. Tak, czujesz się okej? Dajesz radę? Okej, w porządku. Czyli możemy kontynuować. Cieszę się w takim razie.
Skup się, skup się. Skup się, skup się. Skup się, skup się. Okej. Wiem. Wiem, nie jest łatwo. Okej. To weź jeszcze parę wdechów i wydechów, dobrze? Jeszcze raz wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Okej. Okej. Jak się czujesz? Okej, w porządku. Okej. Wydaje mi się, że możemy na chwilę obecną skończyć tę krótką sesję. Jak mówiłem, chodziło o to, żeby zestawić twoje negatywne wspomnienia, twoje negatywne emocje z przeszłości z obecnymi, bieżącymi doświadczeniami wizualnymi i słuchowymi, które miały wpłynąć i mam nadzieję, że wpłynęły na ciebie relaksująco, żeby twój mózg połączył te relaksujące doświadczenia z tymi bolesnymi doznaniami, żeby się odwrażliwić na to, co się stało w przeszłości i żeby stało się to jedynie niebolesnym, nieszkodzącym wspomnieniem, a nie na nowo przeżywanym doznaniem. Okej, okej, okej. Dobrze. Czy chciałbyś się w takim razie umówić na następną wizytę? Okej, dobrze. Sprawdzę w kalendarium, kiedy mam wolne terminy. A więc tak, możemy się umówić na przyszły wtorek bądź czwartek. Potem idę na urlop na dwa tygodnie, więc potem byłoby już ciężko troszkę. Więc jak? Przyszły wtorek, przyszły czwartek? Mhm. Dobrze, czyli czwartek. W godzinach porannych mam czas na dziewiątą, dziesiątą i potem jeszcze mam jedno okienko wieczorem o dwudziestej. Okej, czyli na dwudziestą umówić, dobrze, bo wcześniej praca. Okej, wpisuję na dwudziestą. Jeszcze raz, jakie to było nazwisko? Jeszcze raz spytam, bo mi wyleciało z głowy. Okej. Okej. I jeszcze bym cię spytał o to, jakie jest twoje obecne samopoczucie po tej naszej sesji, ok? Możesz być ze mną całkowicie szczery. Dobrze, zanotuję twoje e, wrażenia, twoją opinię. Okej. Dobrze. W takim razie bardzo ci dziękuję i do zobaczenia w przyszły czwartek, tak? Dobrze, do zobaczenia.